Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami dzisiaj w super vlogu, dlatego że dzisiaj jedziemy do Włoch. Włochy to jest moje ulubione dotychczas zwiedzone miejsce na całym świecie. Uwielbiam klimat, jedzenie, ludzi, wszystko. Dlatego dzisiaj zabieram was ze sobą do Rzymu. Także pokażę wam wszystko, co będę mogła. E, Ja jestem po prostu zapakowana na maksa. Torby są wypchane po brzegi, znaczy torby, ja mam jedną torbę podręczną. Także zobaczymy, jak to będzie. Lot mam dopiero o dwudziestej pierwszej, także... Moi drodzy, po nocy spędzonej na lotnisku siedzimy pod Koloseum e, bez żadnego cienia, czekając na nasz hotel. Jest godzina jedenasta czterdzieści, a nasze zameldowanie przy dobrych wiatrach rozpocznie się o trzynastej trzydzieści. Także siedzimy tu, nie wydali nam nawet pizzy, bo sprzedają ją od dwunastej, tak? Ale ogólnie Rzym jest piękny. Dzień dobry w Rzymie, już z naszego pokoju. Witam po drzemce czterogodzinnej. My po prostu po tych trudach podróży, jak tylko weszliśmy do tego mieszkania, padłyśmy, położyłyśmy się spać i obudziliśmy się o nie wiadomo której, dlatego że byłyśmy zmachane po całym dniu. Dzisiejszy dzień też był taki mega mocno organizacyjny, dlatego że mieliśmy ciężkie bagaże, chodziliśmy po tym całym Rzymie kilka razy, po prostu zrobiliśmy tysiące kilometrów krążąc, czekałyśmy na, na to metro później, żeby tu dojechać. Jest trochę daleko ten hotel, znaczy to nie jest taki typowy hotel, tylko po prostu wynajęłyśmy mieszkanie yy, i które, wiecie, zaraz Wam pokażę ten pokój. Także dzisiejszy dzień mocno organizacyjny. Od jutra zaczynamy z pełną parą, już się nauczyłyśmy co, jak, gdzie, jak dojechać. E, rozplanujemy sobie dzisiaj wszystko, żeby tak na spokojnie chodzić po tym Rzymie, żeby wiedzieć, co chcemy zrobić, e, a nie tak chodzić bez celu jak trochę dzisiaj. Także pokażę Wam, jak sobie tutaj spędzamy te dni. Mam nadzieję, że wyjazd będzie fajny, udany. Ja się na dzisiaj już żegnam, nie będę się do Was odzywać, dlatego że zaraz idziemy spać. Idziemy się jeszcze tu chwilę przejść po okolicy, może coś kupić do jedzenia i idziemy spać. Kochani, znalazłam mój samochód i po prostu biorę to do kluczyków. Zrobiliśmy zakupy. Mamy zwiedzający dzień, bo od piątej czterdzieści jesteśmy na nogach, żeby wstać na fontannę i oczywiście okazało się, że ludzie już o tej godzinie też są na fontannie. Także zrobiliśmy fotki, które już dodałyśmy na Instagrama. Zrobiliśmy zakupy i teraz idziemy na makaron za pięć euro, także...
Kochani, jesteśmy w Watykanie, trafiliśmy tutaj y, całkiem przypadkiem, bez żadnej mapy i żadnego telefonu, ponieważ bardzo nierozsądnie rozładowały nam się dwa telefony, na których były dwie karty i dwie mapy. Zostałyśmy z mapą papierową na cztery godziny, bez toalety, bez pieniędzy i bez mapy. Dobrze, że posiliłyśmy się pizzą kilka godzin temu. Dobrze, że posiliłyśmy się pizzą kilka godzin temu, ponieważ wydaje mi się, że mogłoby, mogłaby stać się tragedia. Zostałyśmy bez niczego, ale dzięki mapie trafiłyśmy do Watykanu. Spod Koloseum trafiłyśmy do Watykanu. W restauracji pod blisko Koloseum i zobaczcie na te ceny. Przyszłyśmy na śniadanie za trzy euro. Weźmiemy sobie kawkę, weźmiemy sobie jakieś tutaj śniadanko i tutaj jest od razu miasto, centrum, siedzimy. Mam nadzieję, że nie zapłacimy dużo koperto, ale tak się nazywa tutaj, proszę bardzo, restauracja. Nie, to się nie mówi croissant. Croissant. Zamówiłyśmy dwa puste croissanty, bo pan nie miał z żadną czekoladą, ani z żadnym nadzieniem. Ja wzięłam sobie kawkę e, mrożoną na mleku migdałowym, a Julka espresso. Prawdziwa po prostu Włoszka. Ktoś się oświadczył. Jesteśmy świadkami drugich oświadczeń. Tutaj proszę bardzo w Rzymie, wczoraj pod fontanną, dzisiaj pod Koloseum. Jest kolejny dzień, dzień trzeci. Idziemy dzisiaj zwiedzać Koloseum. Jesteśmy w kolejce do Koloseum. Jest to trzecia kolejka, w której stoimy, bo nie jest tu nigdzie opisane, gdzie się powinno stać. I tu jest kolejka, kochani, do biletów. Tutaj. Jeśli macie bilety, kolejka jest tam. Natomiast jeśli jesteście w grupie, kolejka jest tam. Siedzimy i czekamy. W Polsce jest pewnie piętnaście stopni, tutaj jest trzydzieści. Troszeczkę taki dyskomfort klimatyczny.
W przerwie między walkami odbywały się publiczne egzekucje więźniów i przestępców.
Oczywiście czekamy w metrowej kolejce, kilometrowej kolejce na najlepsze kanapki i focaccie w Rzymie. Wreszcie weszliśmy do Koloseum i ja wzięłam bilet studencki, uczniowski. Jak ma się już osiemnaście lat, to się płaci tylko trzy euro. Myślałam, że wyjdzie nas to gdzieś z osiemnaście, dwanaście, a zapłaciłam tylko trzy ze zniżką. Pięknie w środku. Akurat wyszliśmy o godzinie osiemnastej, więc jest tutaj już zachodzik. Przyjechałyśmy do Koloseum. Weszliśmy tymi tanimi biletami. Luka miała za darmo, bo ona nie jest nieletnia. Ja jestem opiekunem. E, ja zapłaciłam trzy euro. Idziemy w tej chwili to pooglądać i później wracamy się metrem, przebrać się i naładować telefony, bo strasznie nam tutaj po prostu ten internet żre baterię. Naładujemy telefony, jedziemy przebrać się w sukienki i czekamy na zachód słońca w Rzymie, żeby zrobić zdjęcia przy Koloseum oświetlonym nocą.
Idziemy na jakimś murku i zjadłyśmy tiramisu w two size. Ja zostawię wszystkie polecajki w opisie. Takie malutkie, dwa i pół euro, już się obsypałam e, kakao, ale bardzo, bardzo pyszne. Kupiliśmy włoskie pamiątki na włoskim markecie. Różne... My mamy po bagażu podręcznym po prostu tyle tych rzeczy, tyle tych dodatkowych kilogramów. Kochani, ostatni dzień, ostatnia godzina nam została i idziemy na pastę za cztery i pół euro. To jest najlepsza pasta, jaką tu zjadłyśmy. Kochani, ledwo zdążony na pociąg, po prostu jedziemy na styk, ale e, makaronsy oczywiście ostatnio muszą być. E, mamy dużo przypraw, to jest na przykład takie pesto na sucho, bo nie, nie mogłyśmy wziąć pesto w słoiczku. Tutaj jakieś do spaghetti. Mamy tutaj kolejną przyprawę do spaghetti, po prostu mamy mnóstwo przypraw, słodyczy.
Już wyjeżdżamy.
Dzień dobry moi drodzy, już z Polski. Ja wróciłam dwa dni temu do domu i jeszcze nie dograłam tutaj końcówki tego vloga i takiego podsumowania. Na samym wstępie wszystkie potrzebne informacje do zorganizowania takiego budżetowego tripu czy polecenia moich miejscówek znajdziecie w opisie. Wiem, że bardzo dużo osób się interesuje tym tematem, ja sama się interesuję takim w miarę budżetowym podróżowaniem. Ten wyjazd to był jeden wielki fart. My na jednym wielkim farcie w ogóle to wszystko przeżyłyśmy, dotrwałyśmy i bezpiecznie wróciłyśmy do Polski. Nie było czasu tam nagrywać, nawet już nie opowiadam o tym wszystkim, ale naprawdę było świetnie. Ja to będę bardzo, bardzo dobrze wspominać, opowiadać w ogóle moim dzieciom o, o, o tym całym wyjeździe. Tak, także dziękuję, że towarzyszyliście mi w tym całym wyjeździe. Dajcie znać, czy robota mojego operatora się Wam podobała, bo troszeczkę inny format miał ten vlog niż taki typowy z ręki, jak właśnie był zawsze. Także wielkie dzięki dla Julki za bycie nieodpłatnym e, operatorem. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym vlogu, takim już weekly vlogu, bardziej rutynowym vlogu, bo jestem właśnie w trakcie nagrywania. Tak jak mówię, jest już trochę e, po tym wyjeździe, dwa, dwa, trzy dni. Ja już w ogóle zdążyłam pójść do fryzjera i zmienić włosy, ale to wszystko będzie w kolejnym vlogu. Ja się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie. Buziaczki.